Kalafior, kalarepa to dwa warzywa, które bardzo często goszczą w naszej kuchni. Nie tylko ze względu na swoje właściwości zdrowotne, ale też ze względu na walory smakowe. Kalafior lubię przyrządzany tradycyjnie, czyli gotowany z bułką tartą, smażoną na maśle. Dodaję również do sałatek. Wcześniej oczywiście ugotowany tak na miękko. Natomiast kalarepę również dodaję do sałatek na kanapki, ale jako świeżą, ponieważ jest ona soczysta, miękka, słodka, przepyszna. Zacznę może od wysiewu kalafiora. Uprawa kalafiora amatorska jest dosyć trudna, bo kalafior jest bardzo kapryśny. Nie lubi za gorąco, nie lubi za zimno, nie lubi za wilgotno, łatwo atakują go szkodniki, a kiedy wyrośnie nam już piękna róża, to okazuje się, że czasem ona żółknie, ale i na to też jest rada, tylko później, jak uda nam się wysiać kalafiora, rozsadzić sadzonki, to wtedy zabezpieczamy tak, aby róże nie żółkły. Ja mam kalafior beta, to jest bardzo wczesna odmiana, dlatego można już teraz w lutym zacząć wysiewać pierwsze odmiany. Kalafior będę wysiewała troszeczkę inaczej niż kalarepę, ponieważ będę sadziła w każdej doniczce po jednym nasionku i zrobię otwory na głębokość około jednego centymetra. Nasion z ubiegłego roku kalafiora już nie mam, dlatego sobie kupiłam. Nasiona są brązowe, takie okrąglutkie. I po jednym nasionku wrzucam do każdego otworu. Czasem się zdarzy, że wpadną dwa, ale to nie przeszkadza, ponieważ jak wyrosną, trzeba słabszą siewkę wyrwać, a zostawić zdrową, mocniejszą. Bo czasem jest tak, że przyklei nam się do palca nasionko i nic na to nie poradzimy.
Zasypuję delikatnie, bardzo delikatnie, ponieważ nasiona nie lubią ziemi twardej, zbitej, lubią ziemię miękką, pulchną. Teraz dosypię tutaj jeszcze trochę ziemi. Jest to ziemia taka jak do wysiewu nasion, zmieszana z piaskiem. O, znacznik, koniecznie znacznik, żeby było wiadomo, że to jest kalafior. I podlewamy. Przykrywam mini szklarenkę i daję na jasne, słoneczne, ciepłe miejsce. Nasiona kalafiora już wysiałam, więc odkładam. A teraz będę wysiewała nasiona kalarepy. Znacznik. Nasiona kalarepy będę wysiewała troszeczkę inaczej niż nasiona kalafiora. One są bardzo do siebie podobne, te nasionka kalarepy i kalafiora, tylko kalarepa ma troszeczkę bardziej takie czarne nasionka. Nasiona kalarepy będę siała po powierzchni ziemi. Nie będę robiła dołków i będę siała też po jednym nasionku. Dlatego, że później siewki rosną znacznie zdrowsze, znacznie yy, takie nie wyciągają się. Nasionka delikatnie zasypuję ziemią i delikatnie ugniatam. Podlewanie. Zabieg konieczny, aby młode siewki mogły nam pięknie i zdrowo wykiełkować. Ja warzywa sadzę dwa razy w ciągu sezonu. Na wcześniejszy zbiór i na zbiór późniejszy, czyli ten jesienny. Na zbiór wcześniejszy sadzę w lutym i w marcu, w zależności od tego, jakie to jest warzywo, ponieważ jedne sadzi się wcześniej, drugie trochę później. Podobnie postępuję w maju i w czerwcu, również w zależności od odmiany sadzę tam czy wcześniej, czy później i zarówno na ten wiosenny zbiór, czyli teraz, gdy wysiewam w lutym i w marcu, jak i na ten zbiór majowo-czerwcowy, czyli późniejszy, wysiewam zawsze nasionka do skrzynek czy wielodoniczek.
Produkuję rozsady, ponieważ rozsady jest mi po prostu lepiej wsadzić, one rosną szybciej niż yy, gdybym wysiała oczywiście nasiona do gruntu. Czekałabym wtedy bardzo długo, a byłyby oczywiście narażone na, na suszę, na zjedzenie przed ptakiem, a tak rozsady są bardziej bezpieczniejsze i bardziej takie pewniejsze. Chodź Mimi, chodź kotku, chodź! Zima w tym roku trzyma i ani myśli odpuścić. Ja w ubiegłym roku, proszę Państwa, miałam w tej szklarni, to jest szklarnia malutka, nieszczelna, ponieważ jest z szyb kolejowych na profilach metalowych. Te szyby są na siebie e, tak nakładane na zakładkę i one są, nie do końca jest ona szczelna, ale już w ubiegłym roku o tej porze w szklarni miałam wszystkie nasiona warzyw czy kwiatów, które wysiałam do doniczek czy wielodoniczek. Położyłam je tutaj na łóżkach permakulturowych, na których jest słoma i zrobiłam nad nimi tunele foliowe. I dodatkowo, jeżeli zapowiadali na przykład jakieś mrozy silniejsze, to nakrywałam tą szklarnię agrowłókniną, ponieważ nie jest ona duża, więc narzucałam tak jak kocem i w środku dodatkowo zapalałam jeszcze znicze. Temperatura w szklarni nigdy nie spadała poniżej zera stopni, zaś w tunelach, gdzie rosły warzywa, siewki z warzywami, nasiona, była temperatura zawsze na lekkim plusie. W tym roku nie mam absolutnie żadnych wielodoniczek czy doniczek z nasionami warzyw. Mam agapanty, które wniosłam jeszcze, gdy mieliśmy taki jeden dzień czy dwa dni wiosny. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale jak już wniosłam, zrobiłam nad nimi tunel foliowy i przykryłam je takimi grubymi matami, ponieważ one jeszcze nie wypuściły zielonych pędów, więc na razie mogą być przykryte, a nie chciałabym je teraz wnosić z powrotem do garażu, ponieważ jest cały czas temperatura ujemna i w dzień, i w nocy, więc niech już tutaj w tej szklarni będą, ja je przykrywam. I teraz tak chciałabym zrobić takie porównanie, patrząc na to, jak było w tamtym roku, tutaj w szklarni z siewkami, jak one rosły, a jak rosną siewki w domu, w ciepłym miejscu, na parapetach czy na podłodze, bo parapetów mi już zabrakło, więc układam gdzie tylko są jeszcze jakieś promienie światła większe. Wydaje mi się, że jednak lepiej jest mieć te warzywa, siewki, nasiona warzyw w lutym, które wysiewamy, w szklarniach, które są cieplejsze.
Dlaczego? Dlatego, że są nasiona warzyw, które do kiełkowania potrzebują zaledwie kilka stopni na plus, ale są też warzywa, które nie wykiełkują, jeżeli temperatura nie jest około dwudziestu stopni, jeżeli nie ma tego ciepła. I one tak siedzą, siedzą, wegetują, później oczywiście ruszają. Ale czy jest to lepsze rozwiązanie, czy gorsze? Mnie się wydaje, że patrząc w tym roku na parapety, że jednak lepiej jest siać te, które wymagają nasionka do wschodów cieplejszej temperatury, siać w miejscach ciepłych. To jest takie moje zdanie z moich obserwacji, ale tutaj każdy ogrodnik ma jakieś tam swoje spostrzeżenia, swoje doświadczenia i, i stosuje się do tego od lat, czasem coś tam sobie zmienia na lepsze. Ja uważam, że jednak będę wysiewała w domu, chyba że będę miała szklarnię, w której temperatura jest naprawdę dodatnia, ale mimo wszystko, jeżeli mamy taką temperaturę na dworze, raz jest mroźno, raz jest dodatnio, to są jednak duże wahania temperatury. I na przykład co wtedy, jeśli siewki już wzejdą, bo będzie na przykład bardzo ciepło, a później przyjdą mrozy. Jest to takie trochę niebezpieczne dla siewek, ponieważ niektóre są bardzo wrażliwe i mogą przemarznąć. I wtedy cała nasza praca pójdzie w niwecz. E, tak więc poczekam sobie na szczelniejszą szklarnię, a póki co będę wysiewała jednak w domu, bo wcześniej przez lata też tak wysiewałam, ale później ze względu na ten bałagan, bo to liczne doniczki, ta ziemia się rozsypująca i tak dalej, yy, chciałam sobie jakoś tą pracę gdzieś przenieść w inne miejsce, więc przeniosłam tutaj do tej szklarni, na której mróz pięknie namalował dzisiaj kwiaty. Mamy piękną, słoneczną pogodę jak na razie. Jeżeli do wieczora nie zrobi się pochmurno, to będziemy mieć pewnie w nocy spory spadek temperatury. Mimi, zejdź z Milina szybko! Bardzo dobrze, że jest, najpierw był śnieg, a potem mróz. Przynajmniej byliny zostały zabezpieczone przed mrozem. Znacznie bardziej byłaby niebezpieczna sytuacja, gdyby najpierw był mróz, a później dopiero śnieg. Oj, to wtedy można by było się spodziewać różnych strat w ogrodzie.